Właśnie odłożyłem słuchawkę, tak więc śmiało na ciało. 95 725 8877 do wygrania. Romantyczna kolacja we dwoje z lampką wina, z muzyką w tle na żywo. No i oczywiście ze wspaniałą obsługą. Fundatorem nagrody jest Hotel Kubus, który ma specjalną ofertę walentynkową. Szczegóły na kubushotel.com. No to odbieramy. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jak masz na imię?
Piotr.
Piotr. Piotr, już brałeś udział u nas w tej zabawie?
Proszę?
Widzę, że nie brałeś jeszcze udziału w tej zabawie.
Nie, jeszcze nie brałem.
Jeszcze nie masz punktu.
Nie mam.
A ukochaną masz?
Mam.
Aha, rozumiem. No to masz z kim pójść, tak?
Tak, słuchają pracy.
Aha, rozumiem. Okej, ja zaraz podam ci imię i nazwisko. Jeśli chcesz zdobyć jeden punkt, no to musisz do tego nazwiska domówić drugie, żeby to pasowało ze sobą, bo będzie mowa oczywiście o słynnych parach. Gotowy?
Tak?
David Beckham i...
Wayne Rooney. Victoria Beckham.
Pięknie, pięknie. No nie, no wiesz, no skojarzenia. <laughs> Niestety liczy się pierwsza odpowiedź. Pozdrawiam <laughs> serdecznie. David Beckham i Victoria Beckham oczywiście. Aj, moi drodzy. No ale ja chciałbym kogoś jednak wyłowić dzisiaj.